Stroik świąteczny, skromny, a piękny, symbol rodzinnej, magicznej chwili. Niechaj blask jego w nas się odbija, byśmy w miłości i w zgodzie żyli. Zapachniało wanilią i cynamonem. Suszone owoce na kompot gotowe. Rodzina z radością oczekuje, wznosząc głowy do góry, wyczekują pierwszej gwiazdy. Pachną świerki, szyszki, jemioła, cynamon w kuchni, słodkie pierniki, radosna aura zbliża wszystkich. Świąteczny promień oczekiwania. Łza w oku się kręci, gdy pomyślę, że znowu mogę przeżywać przedświąteczny nastrój. Pierwsze kolendy już w radiu lecą, zapach pieczonych pierników, makowców i serników, szyszek, gałązek świerkowych i pełen miłości rodzinny czas. Powoli zbliżają się święta. Ozdabiamy nasze okna i drzwi. Mieszkanie czystością lśni. Oczyszczamy nasze serca, by radośnie z miłością przeżyć świąteczne dni. Drzeworytem świąt ciepli się świąteczny łańcuch. Otacza duszę i serce. Za chwilę zapalimy świeczki.
Magia świąt w domach, sklepach, na ulicach, barwne dekoracje, szyszki, bombki, pachnące lasem gałązki świerka. Wokoło wszystko już gotowe. Teraz tylko w sercach miejsce na dobroć i miłość przygotować. I już można rodzinnie świętować. Wszystko zaczęło się przy starym dębowym stole, na którym z owoców wzajemnej miłości stworzyliśmy świąteczną dekorację, by cieszyła nasze oczy, by łączyła rodzinnym ciepłem. Ciepłe domowe ognisko, za oknem pada śnieg. To piękny czas refleksji, to spokój naszych serc. W domu z pieca bucha świąteczne ciepło, za oknem śnieg i mróz. Ubrana choinka, świecące świeczki. To obraz tych świąt. W grudniową noc anioł najjaśniejszym blaskiem ścieli drogi, posrebrza słowem drogowskazy serc. Zgubione pióro jak biały ogień daje znak, że Jezus jest wśród nas. Z półmroku wyłaniają się myśli, nie idą w przyszłość, wracają, niosąc ze sobą wspomnienia. I nic już nie można zmienić, ani błędów naprawić, które popełniłam. Mamo i tato, musicie to wiedzieć, że mam się dobrze. Wielkie oparcie mam w rodzinie i jeszcze bardziej kocham was. Dzisiaj wiem, jak trudno jest być dobrym i mądrym rodzicem.
Za oknem zima mroźna, biała, drzewa nagie, ponure, ciepłe światło latarni oświetla drogę do domu zbłąkanemu człowiekowi. Za oknem noc błyszczy światłami, to jak sen. Choinka i świeczki aranżują święta. Jak co roku jest zjawiskowo. Wielbimy Cię, Panie. Biel i błękit za oknem błogi spokój czynią. Światła świec ciepłem i jasnością tulą. Świecące gwiazdki, zapach piernika, świąteczny nastrój serca przenika. Wieczorny śnieg za oknem, zziębnięty las. W chłodnym błękicie pejzażu niestraszny nam, gdy ciepłym serca blaskiem dzielą się życzliwi ludzie. Zimową nocą pod gwiazdą złotą maleńki Jezus na świat przychodzi. Dobroć i miłość przynosi z sobą oraz nadzieję dla wszystkich ludzi. Już najjaśniejsza gwiazda oznajmiła cud tych świąt, narodzenie Jezusa, naszych dusz Zbawiciela. Cieszmy się i weselmy się. Cisza nocy otula świat. Biały zachwyt niech zasypie komercję. Jasna myśl jak puchu grad odwiedzi małą, ubogą stajenkę. Świat dzisiaj zalśni we wszystkich sercach. Miłość zagłuszy wojenne pęta. W tę jedną noc cudu pragnienie niesie przesłanie, by dać ukojenie.
W ubogiej stajence maleńki Jezus w żłobie położony. Maryja i Józef czuwają, zwierzęta pokłon mu oddają. A nad Betlejem gwiazda dobrą nowinę swym blaskiem ogłasza. Na cały rok zasypia ten obraz w pamięci. Święta magicznym cudem budzą go i wskrzeszają. Urodził się malusieńki. Boża miłość światu ofiarowana na wzór, narodzony w ubóstwie, przekazany ludziom. Czas refleksji nad sensem życia. Czy czerpiemy mądrość z tego źródła? Kierujemy dobrocią? Czy żyjemy z wiedzą, że miłość, dobroć i mądrość to prawdziwe wartości w doczesnym życiu? W stajence lichej, w stajence cichej objawił się Bóg, maleńki i bezbronny, będący samą miłością, a jednak potrzebujący naszej miłości. Pokój, miłość i wspólna radość, pełen harmonii cudowny czas. Znów nuty kolęd serc naszych płyną, niech duch świąteczny wciąż żyje w nas. Czas kolęd nastał, pełen miłości dla dzieciny. Nie płacz, Jezuniu, z zimna, nasze czyste serca cię ogrzeją. Nawet trzej królowie do ciebie zmierzają. Panu na chwałę dzisiaj śpiewajmy, wiatr rozkołysze kolendą świerki. Zielone nuty w całunie bieli jak podarunki ku czci radości.
Jest takie miejsce w każdym domu, co skupia serca z całej rodziny. I w tym pokoju w najlepszym miejscu stoi zielona choinka, a na niej wszystkie kolory. Nadzieja z miłością powiązana. Słońce i niebo udaje, że chowa się pomiędzy gałązkami, a wszystko, co się wydarzyło od wiosny do zimy, w drzewku jest zapisane. Nawet obrazy zimy możemy ujrzeć w sopelkowych bombkach, łańcuszkach i innych ozdobach. A kiedy przyjdzie wieczór, pokój wypełnia rodzinne kolędowanie. Zagram ci, Jezuniu, cichutką kołysankę, każdą nutkę miłością ozdobię. W mym sercu nadzieja na nowe, dobre życie wraz z Tobą zamieszka. Niech nuty kolęd płyną do nieba, takiego chleba nam w święta trzeba. Płynie kolęda radosna, magia świąt zakrywa zło. Poincencja czerwona, radość w sercach ludzi, pomoc potrzebującym w sercach się budzi. Pasterka kolędami jednoczy ludzi. Świąteczny nastrój zawitał do domów. Ludzkie serca wypełniła miłość. Kolendy popłynęły w świat. Niech popłyną też dobre uczynki. Wschodzące słońce nadziei świt. Optymizm w sercu na nowo się rodzi. Ślady przeszłości zabiera czas. Nowy początek nadchodzi.
Choć na dworze śnieg i mróz, w blasku słońca się skrzy, zima w biel nas ubrała, taki kolor potrzebowała. Dzieciom radość sprawiła, zjeżdżać na sankach zaleciła. W białym horyzoncie srebrnych koronek dajesz nam, Panie, promienne światło, kruchy opłatek miłości. Pomóż wędrować krętymi ścieżkami, nim śnieżna zamieć zapruszy ślady istnienia. Zima śniegiem przykryła drogi, biel jak czystość myśli i czynów, ścieżka zasypana i trudna do przebycia. Słońce moim drogowskazem w wyborze właściwej drogi. Maluje zimą Matka Ziemia, jednoczy słońce i śnieg. Człowiek bierze, zostawia ślady, wpatrzony w światło woła anioły. Śnieg otulił miękkim puchem ziemię, w promykach słońca skrzy się jak srebro. Widok dziś już niecodzienny u nas, obrazy takie zabija ciepło. Człowiek zapomina o ważnym eko. Tęsknię do stycznia śnieżnego i białego, pełnego wspomnień z dzieciństwa. Modlę się, aby nowy rok podarował mi dziecięcą radość i jasne spojrzenie w przyszłość.